Kinder Chocobons. Pyszna mleczna czekolada z małymi kawałkami orzechów. Z Kinder Chocobons każda chwila jest słodka.
Nowa kolekcja już w sklepach Eko.
Nie musisz już czekać w kolejce do lekarza. Pakiet medyczny w Avivie zapewni całej rodzinie szybki dostęp do usług medycznych w prywatnych przychodniach.
Przypominam o szczepieniu przeciw grypie, które teraz w tym pakiecie jest za darmo.
Dowiesz się więcej, wysyłając pusty SMS pod numer 4747. Aviva. Ubezpieczenia zdrowotne.
For all the times we fell in love, the little things that made
Moi znajomi nie boją się iść z duchem czasu.
you and me believe in wonders for a while. For all the luck we
I potrafią zaskoczyć nowymi pomysłami.
thoughts that gave us wings. For every dream that seems so far, and for the ones that come so close. Sometimes people into friends.
Moi znajomi kupują w Lidlu, bo warto próbować tego, co nowe.
Lidl. Mądry wybór.
Odkryj długotrwałą świeżość dzięki technologii Vitalite w przestronnym i nowoczesnym wnętrzu. Poznaj nową lodówkę LG o pojemności tak dużej, że zmieścisz w niej niemal cały supermarket. Nowa lodówka LG. Otwarta na największe zakupy.
Heaven, I'm in heaven, and I seem to find the happiness I see
Teraz jest jeszcze przyjemniej. Wszystkie czekoladowe produkty Wedla biorą udział w wielkiej promocji.
when we out together dancing cheek to cheek.
Wygraj 100 000 złotych i spełnij swoje marzenia.
95% polskiego społeczeństwa uważa się za ludzi odpowiedzialnych. Ale tylko co piąty Polak ma polisę na życie. Ubezpiecz życie. Najlepiej w ING Życie.
Ale kaszlesz, misiu. Weź ACC Max, szybko ci pomoże.
ACC Max to specjalista od mokrego kaszlu. Działa inaczej. Rozbija gęstą wydzielinę, ale nie zwiększa jej objętości. Dzięki temu łatwiej ją odkrztusisz i szybciej pozbędziesz się kaszlu.
Już zdrowy?
ACC Max. Szybki sposób na kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W ostatnim filmie moje włosy były na zmianę. Albo mokre od morskiej wody, albo suszone gorącym powietrzem. Nakładałam wiele odżywek, żeby je wzmocnić, ale stały się ciężkie i płaskie. Nowa odżywka Pantene Aqualight w sprayu działa inaczej. Jest lekka, jakby była stworzona dla moich włosów. <laughs> I była świetna. Moje włosy są mocne, ale jakby wypełnione balonikami powietrza, które je unoszą. Mocne włosy? Zawsze. Płaskie? Nigdy więcej.
Z najlepszego mleka powstaje to, co najlepsze. Miller Mix. Kremowy jogurt z kącikiem pyszności. Miller. Smak płynie z mleka.
Co podać?
Złap nowego Liona. Z mnóstwem jeszcze lepszego, ciągnącego się karmelu. Nowy Lion. Dorwij go.
Twoje dziecko może zostać twarzą Kinder Czekolady. Kup promocyjne opakowanie i wpisz kod na stronie konkursu. Głosuj na najlepsze zdjęcia. Buzie 6 finalistów znajdą się na limitowanej edycji opakowań. Szczegóły na kinderczekolada.pl.
Zaskakująco obfity w makaron. Intensywny i gęsty. Smakowity i sycący serem mozzarella. Czarująco aromatyczny. Odkryj bogactwo sycących składników w nowych, gorących kubkach na bogato. Pomidorowa z mozzarellą i inne wspaniale sycące smaki.
Rób zdjęcia ostre jak żyletka. Telefonem Nokia X2 z aparatem 5 megapikseli. Dostępnym za złotówkę. W najniższym abonamencie. W bezliku rozmów. W plusie.
Kiedy męczy cię zatkany nos, brakuje ci powietrza i energii, czujesz się kompletnie wypompowany. Zastosuj Otrivin. Otrivin odblokowuje nos już po 5 minutach i zapobiega podrażnieniom. Dzięki temu znów możesz oddychać swobodnie, odzyskując energię do życia. Poczuj efekt Otrivinu aż do 12 godzin. Otrivin, numer 1 na katar na świecie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jogobella.
Nowa Cot Jogobella Owocowa Wyspa. Fantastyczna wyspa soczystych owoców na morzu pysznego jogurtu. Spróbuj teraz.
Będzie szałowo. Postaram się. Czułam, że może jakaś się krew poleje. 80 osób, o matko.
Tańczycie ze starymi?
Tak. Dajcie czadu.
Czy ilość przechodzi w jakość? Czy dużo zawsze znaczy dobrze?
Jestem chory. Podobają mi się matki, córki i wnuczki razem.
A może lepiej zabłysnąć w pojedynkę?
Dzięki takim występom ludzie wyrzucają telewizory przez okno.
Czarujesz kobiety, mnie już masz.
Mam talent. Jutro o 20 w TVN. Oderwij się na chwilę z programem, na który zaprasza właściciel marki Ptasie Mleczko. Czworo nieznajomych, 4 wieczory, 4 kolacje.
Chcę połączyć wodę z ogniem.
Nie mogę się doczekać tego, co się będzie działo.
Spotkają się w swoich domach, by zasiąść do własnoręcznie przygotowanej uczty.
Głodni jesteśmy!
Oczekiwania są olbrzymie.
Wizualnie to nie wygląda apetycznie.
Goście jedzą i nie szczędzą słów krytyki.
To była katastrofa.
Był za słodki, za dużo. Chlup, chlup.
Przyznają punkty. Kto zdobędzie ich najwięcej, ten pozna smak zwycięstwa. Nowy program Ugotowani. Od niedzieli o 17 w TVN. Pani minister już nie tańczy. Odpadła Anna Kalata. Za to Patrycja Kazadi.
Po prostu ty się taka urodziłaś i chyba dla ciebie to napisano.
I Edyta Górniak radzą sobie doskonale.
Bardzo ekspresyjna, pięknie wyglądacie.
Stwarzasz przepiękne, plastyczne obrazki.
Teraz sławy będą mogły zabłysnąć w walcu angielskim i w ognistej sambie. Taniec z gwiazdami. W niedzielę o 20 w TVN. Gwiazdy polityki kontra gwiazdy telewizji TVN. Na boisku m.in. premier Donald Tusk, marszałek Sejmu Grzegorz Schetyna, a także Sławomir Nowak, Jacek Kurski, Bartosz Arłukowicz oraz były premier Jan Krzysztof Bielecki. 9 października nowy stadion Legii Warszawa. Bilety w cenie 10 zł dostępne na wielkimecz.onet.pl.
Wiemy, że uprawa najwyższej jakości arabiki wymaga największej staranności. Nasi eksperci wybierają dla Ciebie tylko najlepsze ziarna. Tchibo Arabica. Wspaniały aromat i harmonijny smak.
Tylko dla mnie.
Nowe Tchibo Exclusive. 100% arabiki dla Twojej 100% przyjemności. Tchibo, podaj to, co najlepsze.
Rozmowa to mój żywioł. Rozmawiając poznaję ludzi, ich historię, a zwykle zaczyna się od zaproszenia na kawę.
Jaka delikatna.
Wiecie, jak dziadek oświadczył się mojej babci? Włożył pierścionek zaręczynowy do bezy.
To takie romantyczne. Jak historia mojej babci, która uciekła sprzed ołtarza, kiedy dziadek...
Życie pisze historię. Prima nadaje im smak.
Kawa Prima i takie rozmowy to właśnie to, co kocham. I już czekam na następne i na następną kawę.
Magiczne chwile z bliskimi to wieczór gier rodzinnych. Nauka przedsiębiorczości, wspólna zabawa do późnej nocy, bycie razem. Czas spędzany z dziećmi jest bezcenny. Czas na wieczór gier rodzinnych.
Takie bitki to tylko u mamy.
A nie ma tego z ząbkami?
Nawet jak się wyprowadzisz, to możesz tu jeść. Bo kiedyś się wyprowadzisz. Masz pracę, to i kredyt dostaniesz.
Mama wie, ile to formalności taki kredyt. Może mama sama mi go załatwi, mamo.
Jeszcze to matka ma za ciebie załatwić.
Szanuj ojca swego i matkę, a kredyt hipoteczny powierz doradcom ING. Dojeżdżają, załatwiają, prowizji nie pobierają. Umów się.
Podkreśl urodę modnymi dodatkami albo tym, co już masz, pięknym uśmiechem. Odkryj pastę Colgate Max White One z przyspieszaczami wybielania. Twoje zęby staną się bielsze o jeden odcień w zaledwie jeden tydzień. Teraz możesz wyglądać olśniewająco bez wysiłku. Colgate Max White One. Jeden tydzień o jeden odcień bielsze zęby.
Colgate. Polecana przez polskich dentystów.
Czy wiesz, gdzie trafia pedigree, które właśnie zjadł Bruno? Najpierw do brzuszka, tam wszystko łatwo się trawi, a potem odżywia Bruna oczy, zęby i futerko. Bardzo lubię się do niego przytulać. Mój piesek jest szczęśliwy i robi zdrową kupkę.
Pedigree. Dobre trawienie, lepsze zdrowie.
Są tacy wśród nas, którzy codziennie uśmiechają się coraz bardziej. Coraz większy. Co ich łączy?
Lokata codzienna Getin Banku. Codziennie naliczane odsetki to większy zysk i radość z patrzenia, jak rosną. Lokata na 3 miesiące na 4,86 to jak 6% na zwykłych lokatach. Getin Bank. Bank Twoich oszczędności.
Jak kwiat rozkwitający w Twojej dłoni. Teraz nowa Naturella jest niczym kwiat dla Twojej skóry. Nowy kwiatowy wzór z rumiankowym kremowym balsamem, który pomaga koić skórę jak nigdy dotąd. Rozkwitnij z nową Naturellą. Poczuj dobroć natury.
Makaron do Państwa?
Makarony pan poleca? Ale wybór.
To jaki? Na przykład tagliatelle molto bene z szynką i suszonymi pomidorami. Albo prosto z pieca farfalle di concreto. Albo spaghetti.
A możemy spróbować wszystkich?
Tak. Teraz w Pizza Hut możesz spróbować wszystkich makaronów tylko za 22 zł. Płacisz raz i jesz ile chcesz. Przyjdź i baw się na festiwalu makaronów Pizza Hut.
To jutro znów tu wpadamy?
Pizza Hut. Pizza i znacznie więcej.
Nic się nie ukryje przed 3 milionami pikseli z telefonu Nokia X3 z Mix Plusa. Kupisz ją w ofercie bez lig rozmów. Za złotówkę. W najniższym doładowaniu. Teraz w Mix Plusie.
Znowu zgaga. Próbowałam wszystkiego, ale to pieczenie nie chciało ustąpić. Ta ciągła nadkwaśność. Nagle go odkryłam. Controloc Control potrafi się o mnie zatroszczyć. Jedna tabletka szybko usuwa pieczenie. Wreszcie znalazłam skuteczne rozwiązanie.